Każdy sezon ogórkowy ma to do siebie, że nie debiutuje w tym okresie zbyt dużo gier, ale też zawsze znajdzie się jakaś perełka, która weźmie nas z zaskoczenia. Tegoroczną jest Nobody Wants to Die, czyli debiutancki projekt polskiego studia Critical Hit Games. Nie jest to produkcja, na której temat od miesięcy rozpisywały się media gamingowe i wcale nie chodzi o jej rozmiar, bo gra ta nie ma mniej do zaoferowania niż głośne The Invincible czy niedawne Senua's Saga Hellblade dwa. Brak wielkiej marketingowej strategii i anonimowość studia sprawiły, że ciekawe zwiastuny wydawały się najlepszym, co produkcja będzie miała do zaoferowania, ale było to błędne wrażenie, gdyż Nobody Wants to Die to imponujący kawałek kodu, który pokazuje, jak można zrobić dobrą grę, choć ubogą w mechaniki. Zainteresowani? No to startujemy.
James, would you love me if I had an ugly shell? Or a shell like that one?
Pomimo że w Nobody Wants to Die pierwsze skrzypce gra historia, to jednak na początku urzeknie nas coś zupełnie innego. Klimat oraz niepowtarzalna stylistyka.
Have a shell at all.
Wielu porównuje ten tytuł do Blade Runnera, ale nie jest to dość precyzyjne zestawienie, gdyż Polacy nie zrobili klasycznej produkcji w gatunku cyber noir. Owszem, mamy silne operowanie kontrastem, niewyjaśnioną zbrodnię i technologię jako destrukcyjną siłę w dystopicznym świecie, ale o ile u Ridleya Scotta warstwa technologiczna była miksem futuryzmu i współczesności, w Nobody Wants to Die mamy do czynienia z retrofuturyzmem. Całość bowiem czerpie garściami z klasycznych filmów noir, nawiązując projektem świata, kreacją postaci czy oprawą muzyczną do lat czterdziestych i pięćdziesiątych ubiegłego wieku. Akcja gry rozgrywa się jednak wiele lat później, gdyż w dwudziestym czwartym wieku w Nowym Jorku. Świat jest zupełnie inny niż ten, który znamy obecnie. Niezmienne pozostają nierówności społeczne i bezduszny świat polityki. Pozornie jednak życie w dwudziestym czwartym wieku nie wydaje się takie złe. Ludzie dzięki technologicznej możliwości transferu świadomości do innego ciała mogą praktycznie żyć w nieskończoność, a najstarszy człowiek na świecie ma już ponad trzysta lat. Sprawa wydaje się prosta. Gdy nasze ciało nas zawodzi lub giniemy, nasza świadomość przenoszona jest do innej powłoki, ale te jednak nie rosną na drzewach. Ciało jest wartością, za którą po ukończeniu dwudziestego pierwszego roku życia należy zapłacić abonament. Jeśli nas nie stać, trafiamy do banku jako warzywo, a nasze ciało może zostać wylicytowane na aukcji. Światem jak zawsze rządzą pieniądze, bogatych stać na drogie, piękne ciała, klasa średnia musi cieszyć się życiem z defektami, a biedni są jedynie dawcami zdehumanizowanej powłoki.
Naszym bohaterem jest James Curran, policjant, który po stracie partnera, żony i ciała dostaje sprawę zbadania miejsca śmierci ważnej politycznej osobistości. Pomóc ma mu Sara, która działa zdalnie jako głos w słuchawce. Para od początku za sobą nie przepada. Sara jest ambitna i pragnie awansować. James cieszy się złą reputacją i często działa niezgodnie z przepisami i wbrew rozkazom przełożonych. Nie inaczej będzie i tym razem, ale chęć odkrycia prawdy jest dla partnerów siłą tworzącą z nich zgrany duet. Sprawa bowiem okazuje się nie taka prosta, jak zakładał komendant, który najwyraźniej chce zamieść problem pod dywan. Jak się nie trudno domyślić, Karen nie odpuszcza, dzięki czemu możemy poznać naprawdę intrygującą historię z bezwzględną polityką w tle i hedonistycznymi uciechami uprzywilejowanych elit, dla których życie przeciętnego obywatela nie ma żadnej wartości.
A view from Mount Olympus. Even though we're all immortal, only some of us live like gods.
Całość poznaje się z zaciekawieniem, a podejmowane w trakcie gry decyzje mają znaczenie dla przebiegu historii, choć ostatecznie czekają na nas tylko dwa zakończenia. Finał jednak według mnie był największym zawodem, gdyż nastąpił zbyt szybko, jakby w pośpiechu, w momencie gdy wszystko zaczęło składać się w całość, a trzy główne wątki związane ze śledztwem, niejasną przeszłością Jamesa i losami Sary nabrały kształtu, historia nagle się ucina. Choć z drugiej strony jest to zabieg dość charakterystyczny dla filmów detektywistycznych połowy dwudziestego wieku, ale nie ukrywam, że miałem ochotę na więcej, tym bardziej, że całą grę przejdziemy w zaledwie kilka godzin. Jest to jednak czas wystarczający, by polubić głównych bohaterów i zaangażować się w ich losy. Ma na to wpływ nie tylko fakt, jak świetnie zostały napisane postacie, ale także jak dobrze zostały zagrane. Aktorstwo głosowe zasługuje na słowa uznania, gdyż bezbłędnie oddaje klimat filmów noir. Mimo wszystko szkoda, że gra posiada jedynie polską lokalizację z napisami, gdyż jest to sztuka zaledwie czterech aktorów. Plaion oferował pełne polskie spolszczenia w grach tak niszowych, że w Nobody Wants to Die nie powinno go zabraknąć, tym bardziej, że jest to polska produkcja. Dotychczas skupiłem się na historii, ale choć ta stanowi rdzeń produkcji, potrzebuje odpowiednich narzędzi, by ją stopniowo odkrywać. Fabuła budowana jest poprzez różne środki narracyjne i odkrywana za pomocą kilku sprawnie zaimplementowanym mechanikom. Nobody Wants to Die ma dość filmową strukturę, z podziałem na sceny, do których prowadzą ekrany ładowania ukryte za klimatycznymi monologami bohatera. Mamy sceny rozgrywające się w aucie, w których wchodzimy w interakcję z różnymi przedmiotami i prowadzimy rozmowy, kilka sekwencji na miejscach zbrodni i wypadków, a także w mieszkaniu bohatera oraz Sary. Myślę, że wszystkie lokacje w grze można by policzyć na palcach obu rąk i nie przytłaczają one swoim rozmiarem. Twórcy, choć nie stawiali na ilość, z pewnością postawili na jakość. Lokacje są świetnie zaprojektowane i bardzo klimatyczne. Ogólnie pod względem oprawy graficznej Nobody Wants to Die robi wrażenie i jest obecnie najładniejszą polską grą tego roku.
Nasze śledztwa składają się z dwóch podstawowych sekwencji. Pierwszą jest rekonstrukcja wydarzeń. Są to najdłużej trwające fragmenty gry, podczas których korzystamy z trzech dostępnych od samego początku narzędzi. Podstawowym jest rekonstruktor, specjalna rękawica, dzięki której po przejściu banalnej minigry możemy zobaczyć, co się wydarzyło w danym miejscu, a następnie zebrać oraz przeanalizować dowody. Kolejne narzędzie to lampa U V, podświetlająca wskazówki niedostrzegalne gołym okiem, oraz X-ray, skaner pozwalający patrzeć przez ściany lub zaglądać w głąb ludzkiego ciała. I to w zasadzie wszystko. Choć nie, mamy jeszcze aparat, którego jednak twórcy nie umieścili w podręcznym ekwipunku. Samo prowadzenie oględzin, choć nie jest dość szczególnie skomplikowane, to sprawia sporo frajdy i nie zdąży się znudzić, tym bardziej, że twórcy zadbali o to, by zbierane dowody i odtwarzane wydarzenia wzbudzały nasze zainteresowanie. Kolejną detektywistyczną sekwencją jest analizowanie dowodów. To fragment gry, w którym do postawionej tezy musimy przyporządkować odpowiednie dowody, by ta zyskała na wiarygodności. Oczywiście w samej grze mamy też trochę eksploracji, ale deweloperzy zrobili wszystko, by nikt nie zarzucił Nobody Wants to Die, że jest symulatorem chodzenia. Choć nie ma tu klasycznej walki i nie prowadzimy nawet naszego powietrznego auta, to mimo wszystko, pomimo gameplayowej prostoty, rozgrywka jest tak wyważona, że nie jest to klasyczny samograj. Myślę, że jest to olbrzymi atut Nobody Wants to Die, to, że jest jakieś, inne, nietypowe, choć też nie odkrywa nic na nowo. Po prostu odbiega od schematu tworzenia pierwszoosobowych gier przygodowych i na tym sporo zyskuje. Pod względem technicznym trudno się do czegoś większego przyczepić. Gra jest po prostu dopracowana. Jeśli już miałbym być drobiazgowy, to czasami interakcja z otoczeniem mogłaby być bardziej dokładna. Kilka razy zdarzyło mi się też, że podczas rekonstrukcji wydarzeń minigra znikała mi z ekranu, bo przez moją postać akurat przechodziły wydarzenia z przeszłości. Nie były to jednak problemy psujące przyjemność z rozgrywki. Produkcja na Xbox Series X działa w dwóch trybach graficznych, wydajnościowym i jakościowym. Pierwszy zapewnia granie w sześćdziesięciu klatkach i w Full H D, drugi w natywnym cztery K z ray tracingiem, ale w trzydziestu klatkach. Jeśli nie macie totalnego fetyszu płynności, to zachęcam do grania w trybie graficznym. Nie jest to bowiem produkcja, w której płynność animacji robiłaby tak dużą różnicę, a trzydzieści klatek na sekundę jest stabilne. Czy polecam Nobody Wants to Die? Zdecydowanie tak. To niezła gratka dla fanów przygodówek, gier detektywistycznych, dobrych historii czy nawet klimatów cyberpunkowych, tylko że w tym przypadku odrobinę doprawionych retrofuturyzmem. Ciekawa wizja świata, w którą zdecydowanie chciałbym się zagłębić na dłużej i mam nadzieję, że twórcy z Critical Hit Games jeszcze do niej wrócą, bo pośpieszny i trochę chaotyczny finał pozostawił mnie ze sporym niedosytem. No ale to zawsze lepiej niż z przesytem lub z niesmakiem.
I to by było na tyle. Jeśli chcecie więcej naszych materiałów, nie zapomnijcie o zasubskrybowaniu kanału, o łapce w górze i kliknięciu w dzwoneczek. Jeśli graliście już w Nobody Wants to Die, to podzielcie się swoimi wrażeniami w komentarzu. Jesteśmy ich bardzo ciekawi. Tymczasem do usłyszenia. Cześć.